Witajcie serdecznie. Dzisiaj jest sobota po pracy, a więc jak po pracy, to możemy trochę pozwiedzać. I dzisiaj jest taka dosyć ładna nawet pogoda, a chciałbym wam pokazać trochę chmurek. A więc wsiadamy do samochodu, ruszamy z miejsca. Słuchajcie, mamy trochę wiatru, ale jak widzicie, jest coś wspaniałego, żeby to zobaczyć. Widzicie to? To jest po prostu przepiękne. Wiem, zimno mi trochę, ale daję radę.
A więc idziemy dróżką, która nie jest tak za bardzo ciekawa jak na te warunki, bo jest w sumie po zimie. Trochę osób tutaj przyjechało. Ale no co? Pogoda dopisuje. Możecie sami zobaczyć, trochę ludzi też się wzięło. Możemy trochę z góry pooglądać całego Gjogv. Tutaj na przykład widzimy kościółek, który jest, ludzie, turyści też poprzyjeżdżali. Bardzo ładnie chmureczki widać. Także idziemy. Musimy trochę przejść takimi dróżkami. Idziemy taką dróżką. Ptaszki nam towarzyszą. Widoki piękne. A to jest dopiero kawałek. Gdzie grunt to się nie poddawać, iść do przodu. Nieważne co będzie na drodze. Tak na przykład takie coś. No, wypadałoby jakoś przejść. Udało się. Tak więc życie takie jest. Czasami rzuca nam kłody pod nogi, ale nie wolno się poddawać. Trzeba zawsze iść do przodu. Trzeba pozytywnie myśleć, mieć cele i oczywiście realizować je. A więc chodźmy, na ile możemy, na tyle wejdziemy.
Nie, niestety nie wszedłem na górę. Wiatr był dla siebie. Bezpieczeństwo na pierwszym miejscu. Dlatego nie wszedłem na górę, bo już na górze już trochę bardziej wieje wiatr i nie ma naprawdę ryzykować. Aha! W każdych takich miejscach jest też toaleta. Też jest ważne dla turystów, bo tak to no będą patrzeć, bo te nie masz tych krzaczków tak dla faceta, żeby iść się. Tak więc w każdym takim miejscu toaleta jest. Jak widzicie, jest oczywiście zaplecze sanitarne. Mamy Jack, jak żeście widzieli. A Jack jest dokładnie tutaj, w tym miejscu, gdzie jest ta czerwona kropeczka, dokładnie tu. Oprócz tego tu jest bardzo piękna droga. A więc my żeśmy sobie wjechali tu, tędy tą drogą. Tu żeśmy przeprawili, tu żeśmy przejechali się. I tu jest parking, gdzie tutaj właśnie stoimy. Tu jest jeden punkt krajobrazowy. Ja wszedłem tu, aż tu, do tej strony. I tu już był bardzo silny wiatr, więc nie było sensu już dalej iść. Ale ta droga prowadzi jeszcze tam het, jeszcze wyżej. Widzicie, one po prostu mkną tutaj, po prostu one mkną. To jest piękne.
Ja wiem, że już jest prawie wieczór. Tutaj na szczęście trochę już mało wieje, a raczej wcale, <laughs> więc jest fajnie. Słuchajcie, jesteśmy na Oje. To jest miasteczko Oje, które jest za mną. Dlaczego Oje? Bo jest na północy. A tak w ogóle jest bardzo ładne miasteczko. Słuchajcie, to jest cały taki cypel. Tutaj oczywiście można wejść. Słyszałem o tym, że kilka osób tam weszło. Ja spróbuję w tym roku. Obiecuję, że w tym roku tam spróbuję wejść. Jak wejdę, oczywiście zrobię relację z tego i mam nadzieję, że się Wam też spodoba to. Coś ciekawego. Słuchajcie. Tam jest boisko. Tu jest kolejne boisko. Dlaczego dwa? Ja wam powiem. Bo na początku było to boisko, które jest tutaj za mną. Znaczy przede mną tutaj, o, tak tutaj widzicie. To pierwsze boisko było. Później było używane, znaczy jest teraz używane latem dla kamperów. Czy to jest miejsce postojowe dla kamperów? Oczywiście też łazienka, toaleta, woda, wszystko media są. A tutaj jest nowo wybudowane boisko do piłki nożnej. Prawie w każdym miasteczku na Wyspach Owczych jest boisko do gry. Tak, tak. Ja też na początku nie wiedziałem, mówię, jak to mówię. W każdym prawie, no prawie w każdym. Tak więc dla nich wielki szacun, że oni to zrobili. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem tych ludzi, którzy tutaj mieszkają. Lubię naprawdę bardzo to miejsca. Lubię Oje, lubię Saksun, lubię Gjogv. Słuchajcie, można wymieniać wszystkie prawie miejscowości. Naprawdę. Słyszałem też o dwóch miejscowościach, które nie mają dostępu do oceanu. Bo słyszałem też, że prawie wszystkie miasteczka mają dostęp do oceanu. A podobno tylko dwa nie mają, więc na pewno będę chciał to sprawdzić. Nie powiedziałem czegoś jeszcze bardzo ważnego. Ważnego dla mnie. Mamo, tato, dziękuję wam, że ja jestem tutaj. Dziękuję ci, mamo, że mnie urodziłaś. A tato, dziękuję ci za to, że mi pokazałeś, I rozwinąłeś moją pasję. Dziękuję Ci, tato, serdecznie.
Witajcie, kochani! Jeśli jesteście zainteresowani informacjami na temat Wysp Owczych, to koniecznie zapraszam Was do zakupu najnowszego przewodnika po Wyspach Owczych, Wyspy Owcze z pierwszej ręki, wspólnie z Sergiuszem Pinkwardem, pisarzem, laureatem Nagrody Magellan, dziennikarzem, napisaliśmy książkę dla Was, w której znajdziecie informacje, rady, jak i podpowiedzi, których nie sposób znaleźć w internecie. Książka do zakupu na stronie www.owcze.com. Pozdrawiam, Sabina Polsen, Wyspy Owcze.